Cześć drodzy widzowie! W dzisiejszym filmiku zagramy w Rayman Legends i dzisiaj zagramy se taki fajny poziom z powrotu do Origins, że to będzie poziom z uciekającą skrzynią. A tej skrzyni nie będzie, nie da się od razu dogonić za pierwszym razem, tylko jak się zatrzyma na końcu, to da się wtedy dogonić. Zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Ten etap jest z pierwszej części, czyli z Rayman Origins. Jeżeli macie tego Raymana, napiszcie e, w komentarzach. Okej, no to zaczynamy. A, i jeszcze dodam, że jak zginiemy w tym poziomie, to automatycznie musimy zaczynać go od nowa. Okej, no to żeby już więcej nie rozmawiać, to zaczynajmy. Dobra. Ten poziom nazywa się Podkręcony skarb. Zobaczymy, czy mi się uda go przejść. Okej, na razie nie będę robić cięć w tym poziomie, chyba że na końcu, chyba że na końcu gdzieś zginę, to wtedy może zwyczajnie zrobię to cięcie, żebyście nie musieli za każdym razem oglądać tego. Oj kurczę, od razu zginąłem. Dobra, na szczęście jestem blisko. O, tam parę lumów pominąłem. O, jest pierwszy małak. O proszę, udało się! Za drugim razem, więc rozwalamy tą skrzynkę i mamy ostatniego małaka. Nie wiem w sumie, czy tam, e, czy wszystkie małaki zebrałem w tym poziomie, ale to trudno. Tutaj potrzebna była tylko stówka, a ja mam dużo, a ja mam dziesięć lum, e, sto dziesięć lumów, przepraszam. Kontynuuj. Okej, jeżeli film wam się podobał, zostawcie kciuka w górę i napiszcie komentarze. Zapraszam was na pozostałe filmy na naszym kanale. Cześć i do usłyszenia. Pa!